Jest środa, 15 października. Usiądź obok Jezusa i pomyśl, jakie formy praktyk religijnych są Ci ostatnio bliskie. Opowiedz Mu o nich. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus powiedział: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: I wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie.
Faryzeusze to grupa, która dużą wagę przywiązywała do rytualnych zachowań. Ważne były dla nich ofiary, modlitwa w synagodze, publiczne gesty wiary. Myśleli, że tym zapewnią sobie zbawienie i przychylność Boga. Jezus natomiast wcale nie chwali tej postawy.
Brakuje mu w niej dobroci, wyrozumiałości i miłości. Nie szczędzi faryzeuszom słów krytyki. Wszystkie gesty i zachowania, które miały przynieść faryzeuszom gwarancję zbawienia, są przez Jezusa ukazane jako puste. Nie niosą z sobą miłości i sprawiedliwości Bożej, a to odbiera im sens. Jezus wskazuje tym samym, że żaden rytuał nie przewyższy czystego dobra i gestów przepełnionych miłością. Jezus podkreśla, że na pierwszym miejscu powinna być Boża miłość. Ona powinna prowadzić człowieka do działania. To ta motywacja nadaje wartość wszelkim praktykom religijnym. Zastanów się, co cię najczęściej motywuje do modlitwy, postu czy publicznego wyznawania swojej wiary. Opowiedz o tym szczerze Jezusowi.
Jezus powiedział: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: I wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie.
Na koniec tej modlitwy poproś Jezusa o wiarę, która będzie wypełniona miłością i sprawiedliwością Bożą.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.